I took my time, I took my time with you. I broke myself to feel worth it. Just when I thought I had it figured out, you come and mess me up again. Go on and mess me up again. Lord knows how hard we try.
Iwanka, ty myślisz, że meta jest przy tym jeziorku, tak?
No. A co nie?
<laughs>
Was it written in the stars? I don't know, but this I'm sure of. You're a tattoo on my heart. Sometimes the things we love still hurt us. And I know it feels like defying gravity, but this love still feels like flying home to me. And if we need space, then why can't I stay on your orbit?
No i siemaneczko widzowie, już oczywiście wiecie, gdzie jesteśmy. Najpierw pokazaliśmy wam parking Popradské pleso się to zwie. Następnie <laughs> trochę widzieliście zdziwioną minę Iwanki. Jak się dowiedziała, że to jednak celem nie jest to Popradské pleso, tylko jednak szczyt dalej. Oczywiście idziemy na rysy. W końcu po 5 latach, odkąd zakochaliśmy się w Tatrach, odkąd byliśmy pierwszy raz, przynajmniej ja w wieku 30 lat, tak, w wieku 30 lat po raz pierwszy byłem w Tatrach, zakochałem się w nich i no widziałem tylko rysy tego pierwszego dnia, ponieważ byliśmy na Morskim Oku, a dzisiaj spełniam swoje małe marzenie razem z Iwaneczką, myślę, że też się z tego cieszy. Wygląda, jakby się cieszyła. <laughs> Także co, lecimy dalej, jesteśmy już na czerwonym. Wcześniej się z wami nie witaliśmy, bo po prostu było ciemno i nie byłoby nic widać i w ogóle, no. Także co, lecimy na te rysy.
If we're bound to break, then tell me why my heart's still holding on. 'Cause you're up in your head, and baby, come down, it's obvious how my whole world revolves around you. So if we need space, then why can't I stay on your orbit?
All the things we used to do, like holding hands under the moon. Let's not give up on us too soon. Good things take work, it's a universal truth.
Jesteśmy tuż, tuż blisko. Przynajmniej mam taką nadzieję, proszę mnie nie zabierać. Czy jest łatwo? No nie powiedziałabym, że jest trudno, ale to też nie jest. A jak będzie dalej, to zobaczymy, więc lecimy.
And I know my I can't be light years away from you, but your love still brings me down to earth. It's just what you do.
And if we need space, then why can't I stay out your orbit? And if we're bound to break, then tell me why my heart's still holding on. 'Cause you're up in your head, Baby, come down.
up in the clouds. It's obvious how my whole world revolves around you.
So
if we need space, then why can't I stay out your orbit?
Why do we keep going round and wanna come down and We keep going round and round.
why don't we down?
Wanna come down,
come down.
So if we need space,
why can't I stay out your orbit?
Tak, moi drodzy, jesteśmy już dość wysoko. O, tutaj widzę kolejkę, tylko nie wiem, czy ludzie odpoczywają, czy... Ale chyba stoją w kolejce do łańcuchów, czy jakiejś drabinki. Kamienie już lecą, więc zaraz pewnie kaski na naszą głowę też lecą. No teren jest dość trudny, więc co? Przestaję gadać, pokazuję wam, jak jest naprawdę <laughs> i lecimy dalej z tym tematem. No, dzisiaj mamy cel na pewno chatę pod rysami, a czy rysy? Ja nie wiem, ale to tak wygląda ciężko.
Oh yeah, baby. Okay, you know how I go. Ay, yeah. Okay, you know how I go, and I'm always on my own. And you running through my mind, and the weather's getting cold. And my homies getting cuffed, and I'm stuck here all alone. And I'm scrolling through the gram, and you pop up in my phone, yeah, you know. I'ma hit you on a late slide, we don't gotta waste no. They don't see us creeping, this could be a secret, yeah. Yeah, girl, I like to keep things simple. Come through and you find what you in for. I remember you, girl, you're my nympho. Don't tell me that changed, have you screaming my name really all night, baby. It's never too late for an all night, baby. We can set a fire for tomorrow, baby. Bring it right now, oh, I need it right now, yeah. Get you on your back, I know you love to. Even for the night, oh, girl, I want you. Hundreds in my phone, my girl, I caught you. Girl, I know it's late, but okay, you know I go, and I'm always on my own. And you running through my mind, and the weather's getting cold. And my homies getting cuffed, and I'm stuck here all alone. And I'm scrolling through the gram, and you pop up in my phone, yeah, you know. I'ma hit you on the late slide.
Dzień dobry, witam Was ponownie. My się znajdujemy, jak już widzicie, w chacie pod Rysami. Już niebawem pokażę Wam ten śliczny widok. Do zobaczenia.
But there's a feeling in my bones.
Like a part of me don't know what home is anymore. And all these lines keep me frozen in time, while the ones I love keep moving down the line. Sometimes I wanna be on my own, but I don't wanna die alone.
My już jesteśmy pod szczytem. Może taka godzinka, może niecała godzinka do szczytu, bo jest trochę dużo ludzi i trzeba jednak brać to pod uwagę, że tempo musimy dostosować. W międzyczasie pokażemy Wam jeszcze tutaj trochę pięknych widoków, a my za chwilę musimy uciekać, bo atakują nas tu pszczoły, po prostu nie da się siedzieć.
If it weren't for your love, then I'd be gone by the morning. Ooh, hold on, honey. Ooh, someday's gonna be one day soon. They promised hope, but I've heard all that before. And all the blood I poured won't be a free ride back to shore. I've been thinking that we all want a taste of fame, but lately all I hope is that my kid's proud of his name. Sometimes I wanna be on my own, but I don't wanna die alone.
Widzicie tam szczęśliwą minę? <laughs> Ta szczęśliwa mina przeżyła to, wdrapała się na rysy, na samą górę. Zrobiliśmy sobie fotę z tabliczką, ale powiem Wam tak, bałam się i to okropnie. Jak byliśmy kiedyś na Giewoncie, tak się nie bałam jak teraz, bo na Giewoncie mieliśmy chociaż jakieś tam łańcuchy i tak dalej, a w tym <laughs> momencie to tutaj nic nie było. Tłumy ludzi po prostu, którzy siedzą na samym szczycie, piją herbatkę, jedzą kanapki. Nie ma po prostu gdzie się tam montować, ponieważ szczyt jest bardzo mały. Ale daliśmy radę. Teraz chwila przerwy i schodzimy na dół.
For your love, then I'd be gone by the morning. Ooh, hold on, honey. Ooh, someday's gonna be one day soon.
No i jak, kochani, spacer w wodzie zaliczony. Lekko żem się odświeżył. Bardzo dobrze mi to zrobiło na moje stópki spracowane dzisiaj. I co, chillujemy z Iwanką jeszcze chwilę, a następnie udajemy się na parking, także bardzo serdecznie Wam dziękuję za dzisiaj. Jeśli jeszcze coś po drodze uda się nagrać, bo no nie ukrywam, że w dużej mierze z rana szliśmy po prostu po ciemku i wtedy no nie nagrywaliśmy zbyt wiele, więc jeśli coś będzie fajnego, nagramy, jak nie, no to pewnie na pewno tak czy siak coś wpadnie. A teraz się już z Wami żegnam. Dzięki za dzisiaj. Pa!
Pa ludzie, ja się <laughs> relaksuję. Do zobaczyska.
Zapomniałem, ja się już żegnałem, a zapomniałem jeszcze dodać podsumowania w zasadzie. No to tak na dobrą sprawę. No to każdy może zrobić ten szlak, od słowackiej strony oczywiście, w sensie tą górę, rysy. Jest tam jedna drabinka, która się korkowała, to widzieliście, w zasadzie w jedną i w drugą stronę. Ale jak schodziłem, to ja tego nie wiem, czy tego wcześniej nie było, czy po prostu ktoś później tam szedł, to widziałem skrót jakby, no taka niebieska lina tam była i przypuszczam, że ktoś bardziej doświadczony, który wiedział o tym zatorze, no to sobie po prostu wziął linę i przeskoczył. Także to są moje podejrzenia. Jak macie krztę kondycji, to nie ma w ogóle o czym mówić. Możecie się śmiało tutaj wybierać. A jeśli chodzi o parking, zaraz jeszcze też nagram na końcu może jakąś przebitkę. 15 euro. Można opłatę uiścić. O, śmigłowiec. To coś się dzieje.
Wróć. Opłatę za parking można uiścić albo w parkometrze, drukując karteczkę, no albo tam na znakach skanujesz po prostu kod QR, co nie ukrywam, jest bardziej wygodne. No i wtedy robisz opłatę przez internet. My tak zrobiliśmy i spoko. A Ivanka? O! A Ivanka zaraz wam pokażę, bo znalazła opieńki i poszła na grzyby. Obczajaj ta te grzyby jeszcze. Proszę. I jeszcze zapomniałem o jednym dodać. Dzisiaj się coś fajnego wydarzyło, bo spotkałem gościa, którego oglądam od dłuższego czasu. Chłop ma kanał, może tu przystanę, bo wciul ludzi. Jak to się nazywa ten jego kanał? Projekty przygodowe. Także no zobaczyłem go w akcji. Wydaje się być dość wstydliwym gościem. No, bardzo szybko wpadł. Zrobił tam, nagrał, tu jest, to są rysy, tu jest ta, Boże, jakaś tam góra wysoka. Tyle go widzieliśmy, no nie? I tylko cześć, cześć, idź na rysy, no na rysy. <laughs> Swoją drogą bardzo cię, gościu, pozdrawiam, jeśli to oglądasz. No robisz świetną robotę, rób to dalej. To teraz już serio, pa pa.
Przestań, ludzie nie widzieli, jak kiełbasy jem.
Wipcia! Tak narzekałaś, ja. Włożysz mi?
Dzień dobry.
Chodź, chodź mi.
Witam was pięknie.
Hit it then I run and that's the way I wanna be. So don't think I'm the one, 1, 2 won't ever be enough. Makes until I know, bitch, I ain't the one. He don't want love, love, love. He just wanna fuck, fuck out. Little vacation, drinking till we naked, talking with our tongue, tongue, tongues. We just having.